Święta Bożego Narodzenia to czas, w którym pamiętamy o naszych bliskich. Nie tylko od święta warto jednak pamiętać także o czworonogach. Tych, które mieszkają z nami w domach, ale i tych, które święta spędzą w schronisku. O tym w swojej świątecznej kolędzie na cztery łapy przypomnieli Kasia Dudziak i Mateusz Dyszkiewicz, para muzyków z Gliwic znana między innymi z kolektywu Krzikopa.
Stworzyłam piosenkę, którą nazwałam Kolendą na cztery łapy, która opowiada o moim psie, który pewnie jak wiele innych psów, na przykład psów, które znacie i które macie, bardzo jest skuteczny w proszeniu o jedzenie. Ta piosenka powstała właśnie po to, żeby zwrócić uwagę w te święta i nie tylko w te święta, ale też w nowym roku, zwrócić waszą uwagę na problem tych najmniejszych, tych zależnych od nas, tych zwierząt, które, o których zapominamy bardzo często, a które tej pomocy potrzebują.
A ja patrzę wieczorami na psie oczy, gdy polewam sobie danie tłustym sosem. Daj mi żreć, daj mi jeść, bo ja głodna jestem wielce. Przecież wiesz, że psi żołądek jest pojemny tak jak serce. Daj mi żreć, daj mi jeść, ja umieram tutaj z głodu. Jeśli widzisz i nie dajesz, to masz chyba serce z lodu.
Jeśli możecie, wspomóżcie swoje lokalne organizacje, które pomagają zwierzętom. To może być schronisko, to może być inna organizacja. Możecie wspomóc zarówno darowizną rzeczową, jak i darowizną finansową. Możecie też pomóc zwierzętom zupełnie nic nie robiąc. Mówię naprawdę, możecie nic nie robić. Mam na myśli, żebyście na przykład nie strzelali w tym roku w Sylwestra. Dzięki temu szczęśliwe będą i zwierzęta w domach, i te dzikie, które bardzo źle znoszą naszą sylwestrową radość.
Piosenkę Wieczorami Daj mi żreć usłyszycie Państwo na antenie telewizji Imperium. Słuchając jej, pamiętajcie także o tym, że zwierzęta to nie prezenty, a żywe istoty, które myślą i czują. Jeśli więc chcecie dać dom czworonogowi, zróbcie to świadomie. Nie kupujcie, adoptujcie.